Kochani moi, witam Was. Witam. Pokój. Pokój i dobro. Chciałbym podziękować y, osobom, które przyjechały wczoraj na spotkanie w Lublinie. Y, chciałbym podziękować za możliwość rozmowy, spotkania się. Chciałem, y, planowałem pierwszego czerwca przyjazd do Warszawy, ale pierwszego czerwca jest druga tura wyborów, więc w związku z tym no raczej nie przyjadę. Za to chciałbym przyjechać siódmego do Częstochowy, do Magdaleny. Wiadomo, wiadomo, po co tu jesteśmy, jaki mamy cel tych spotkań. Promować, promować wiedzę Ojca Pio, promować to, co mówi Wiesio, Wiesio Matuch, oraz promować nasze stowarzyszenie. Stowarzyszenie, Stowarzyszenie Przyszłości, Stowarzyszenie Miłości, to, które zastąpi ten, ten popsuty świat zdegenerowany, który teraz nas otacza. Dziś wybory i wiadomo, co mamy zrobić. Każdy ma swoją wiedzę, każdy ma swój wybór. Nikomu nic nie podpowiadam. Także to by było na tyle. Dziękuję. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Pokój i dobro.